Pepe Lau? Dlaczego Pepe Lau? Coś tam jest takiego? Czego ja nie wiem? piętnaście minut, proszę bardzo, niedawno. Spring Ninja. LOL. Pokaże ktoś cycę? To był żart. Bo był taki temat. Co? <laughs> Ja mogę? Patrz, proszę bardzo. Gówno. Ja ci anuluję tego bana, bo i tak dostaniesz od Twitcha, także whatever w tego. Chuj ci w dupę. Ona go zafiuta, na zawsze. Przepraszam. <laughs> Wybaczam. <laughs> Prom O G. Ja za miesiąc dwadzieścia. Giga gówno. Ale że... Proszę ładnie od bana, więcej nie, nie wspomnę o moim ulubionym cieście. Czy my gadaliśmy o ciastach? Bo jeżeli gadaliśmy o ciastach, to git, ale jeżeli nie gadaliśmy o ciastach, to trochę z dupy. Komentarze masz? Przy mowie o N-wordzie napisał, że... Aha, no to przy N-wordzie to absolutnie... Nie, od, nie odbanowuję. Papryk. Cześć, na początku... Oho, idzie litania. O mój Boże. To się zaczyna, kurwa. Zobaczmy sobie na początku, za co dostał. Zgłosił widza, który napisał, Nora to chyba przemiana. Debil. Okej. Za co ma Papryk bana? Ktoś mi przypomni, za N-worda ma z literek, nie? On tak sobie pisał, że N i tak dalej, nie? On za to, za to ma bana. No, czyli z kategorii debil. Cześć, na początku chciałem przeprosić za swoje głupie zachowanie. Po dłuższym czasie przemyślałem to, co zrobiłem i naprawdę było to bardzo głupie i nierozsądne zachowanie, za co naprawdę przepraszam. Chciałbym wrócić do tego community i dalej się w nim super bawić. W nim? Chyba z nim. No dobra. I jeszcze raz bardzo przepraszam. I mamy link. Znam go, to nie ma się czym chwalić. Papryk. Powody na U B. Powód. Po czasie zrozumiałem, że to, co zrobiłem, było głupie i mogło kogoś urazić, za co przy-, bardzo przepraszam. Jeśli dostanę szansę, obiecuję, że to się nie powtórzy. Powód. Drugi. Bardzo polubiłem te community i chciałem w nim dalej uczestniczyć na czacie. Powód trzeci. Często prowadziłem dyskusje na off-czacie i czasami rozbawiałem czat. Czy to jest prawda, czat? Rozbawiał was Papryk? Nie, <laughs> kosiarz? Powód czwarty. Przez bana pogorszył mi się kontakt z wieloma super osóbkami z community Thorka, przez co strasznie mi zależy na U B, by odbudować ten kontakt. Giga chat, U B Papryk, Meksiu, Pepochir, Hublisek.
Kontynuujmy. Powód piąty. Trochę już czasu minęło od tego, jak dostałem bana, chciałem dłużej odczekać, bo to, co zrobiłem, było złe. To niezły powód. Powód szósty. Z całego serca chcę również przeprosić całą moderację za moje zachowanie. Mod.
My little pony, my little pony, what is friendship all about?
I Noe, dziękuję za jedenaście miesięcy.
Pozdrawiam Rafałka.
Pozdrawiam również. Dziękuję bardzo za jedenaście miesięcy. Powód siódmy. Nie jestem rasistą, więc płaciłem na antyrasizm. pięćdziesiąt dziewięć złotych siedemdziesiąt dwa złote. Blokady. Blik internet. dwadzieścia pięć złotych. Kwota blokady. Czekam na rozpatrzenie mojego wniosku i pozdrawiam Hubliska, Meksia i cały chat. Koniec. Co myślimy, chat? Ja bym mu nie dawał <laughs> egzi. Zostaw perma. Ban, U B, ban, brat. Daj mu U B jako prezent na gwiazdkę za miesiąc. Ciebie nie pozdrowił. U B plus dwa tygodnie timeouta. Zrobimy tak. Jako że faktycznie nam wpłacił i dostawałem te screeny jeszcze wcześniej niż tutaj na tym tym. No i może mu zależy faktycznie. To dam mu B z timeoutem do czwartego grudnia. Chyba git. Chyba git. A czemu akurat do czwartego? Bo w czwartek robimy Mikołajki wcześniej. No. Dobra. Więc yy, niech zostanie, niech zostanie. Co Exi napisał? Czwartego unbanol? Nie. <laughs> Nie. The floor. Wrafi wykluczył na siedemset siedemdziesiąt siedem tysięcy sekund. Nice. Eee, dobra, zobaczmy dalej. J D, J D. Nie chcę mieć bana. Nie no, za J D perma. Nie no, za J D nie będę miał perma. Eee, X D, X D. Co to? Cymininis? Aha, tylko źle napisane. To jest serio nick? To ci się M z N pojebało. Czekaj, jeżeli to jest nick taki faktycznie na czacie, to mu dam, ale... Bo to może być li- literówka, ale... A, nie ma takiego. Nie ma takiego niku. No właśnie widzę. To jednak nie masz yy, unbana. Yy, czaszka dymi. Auschwitz, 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 Auschwitz. Shrek i jego bagno. Witam, proszę o B. Pisząc sam to słowo, odnosiłem się wtedy tym po prostu do, w danym temacie. Nie wiedziałem, że jest to banable. Chyba że chodzi o to, że po prostu często to pisałem, to dlatego, że Thorek tego nie widział. Nie, wydaje mi się, że to dlatego, że... Jaka to była tematyka? Jakiegoś... Czego to było? Jakiegoś miejsca, nie?
No to jest jakiś debil po prostu, który uważa, że jak napiszę Auschwitz... Do czego to było? Ktoś pamięta, do czego to było? To w czerwcu było. A, to kwadratowa masakra może mogła być. Tematyka jaka na kwadratowej. Tak mi się wydaje. Kill of napraw ta. To mogła być tematyka. Shrek i jego bagna, potem spamował tematyką Auschwitz. No debil trochę. Yy, trochę debil. <laughs> Tematyka... To było tak dawno, że można U B? No można U B, ale nie pisz tak, jesteś głupi po prostu. Ale to nie pisz tak więcej. Okej. Kurwa, bardzo sorry, zostałem podpuszczony przez brata. Okej. To jebnie bratu w łeb. Yy, Prima aprilis, mogę zagrać jedną, a co to? A z czego to liki? Patrz, co cię omija. Ech, i tak można robić na Twitchu. Wysłał do jakiejś streamerki, co ma jeden przecinek siedem obserwujących. Do jakiejś buba streamerki. Dzień dobry, chciałem poprosić o odbanowanie, przepraszam Thorka i jego moderatorów za co, za, za co jakiej linka wysłałem. Chciałbym uczestniczyć w rozmowie, jeszcze raz przepraszam. No, yy... Dobra, no, ale nie wysyłaj więcej linków. Mhm, chciałem dać rym do Damianek. Okej. Niezły kurwa rym, chłopie wymyśliłeś. Omega lul, przestań gadać jak Evron Thorek. Pierwszy twój kill, Omega lul. To Wamka?
Prom zero G wpłacił pięć złotych. Witam, jak gość za N-Worda dostaje U P, to proszę o ponowne rozpatrzenie wniosku, pozdrawiam.
Mhm. Mhm. Prom, to zrób tak jak on zrobił, wiesz? To po, pomyślimy. Dwa komentarze moda. Oszukiwanie na konkursie z WoWa.
Essasito Marianito.
Nie dawać U B. Okej. No dobra, no nie daję. Yy, jebany serku pierdolony, z Evronem się trzymasz, śmierdzisz potem kurwico.
My little pony, my little pony, what is friendship all about?
White hardo, white hardo, white hardo. Oblodze za U B, błagam na kolanach. No powiem ci, mucha bez ucha, że
To po co te kutasie oglądasz? A co ty kurwa nie masz nic innego do roboty, to wypierdalaj.
tak jakby... Nawet nie wiem, po co U B składałeś. Nie wiem, nie mogę pojąć tego, po, po cholerę ci U B. Yy, no ja ci ułatwię, nie musisz oglądać. O kurwa, top content lol, content, Monka zero dwadzieścia osiem, yy, Pauschamp jeden na dwadzieścia osiem, trzy, Pauschamp, coś tam. Duszenie Common Brook. Witam serdecznie moderację streamera. Składam prośbę o unbanowanie, nie czuję się winny, uważam, że nie napisałem nic stosownego. W dodatku emotka Common Brook nie jest oficjalną emotką Twitch T V. Nie była nacechowana negatywnie i nie miała być negatywna. To nie chodzi o emotkę, tylko łączenie tej emotki z duszeniem, kolego. Więc jeżeli tego nie zrozumiesz, to dam ci czas, żebyś zrozumiał. Yy, Helka wszystko widzi, już po typie. Jaki drift?
Droga moderacja, proszę o odblokowanie, dostałem obrazu blokady na chat bez żadnego <laughs> ostrzeżenia, że używam zakazanych słów. <laughs> Co za debil jebany. Kto pomoże, kto może pomóc kolegę? No nie udostępniamy takich linków. Nie wiedziałem, że nie można wysłać linków. Znaczy ja anuluję, ale nie można. Rozumiem, że działałeś w dobrej wierze, ale, ale nie wysyłamy link, linków. Ty zjebie jebany kurwa nie mogę, Monkę. <laughs> Co kurewko? Straszny ten, nie wiem za co pan. Ja też nie wiem. Giazo. Później wyzywa na P W, ban za bycie debilem. To jest dobry argument. A zobaczmy ze screeny. Halo chat? O, jesteście. Kurwo jebana, przez ciebie mam bana autorka, zjebie pierdolony, rucham ci matkę śmieciu kurwa. Wypierdalaj z tego Twitcha, pizdo, jesteś taki jak ten cały Discord Thorka i Evrona. Śmiecie i chuje jak... <laughs> i tak jak Erna. Biedna Erna, co się Erna zrobiła? <laughs> Czekaj, jest jeszcze drugi screen. Eee, co tu jest? Nie siedzę na D C Thorka, ale może wiesz o co chodzi?
Zeszłego roku dostałem takich z czterdzieści wiadomości z D W.
<laughs> Tak? O. To co? U B chyba, nie? Czemu mi się chat jak zmieniam ten? Patrz, co tu się dzieje? Przepraszam. Nie widzę wasz chat. Dlaczego was nie widzę? Czekaj, zrobię jeszcze raz. Dobra. Cenzura? Jebać cię. Siema Evron. Pokazać wam moje papierowe bronie Filipka? X D D D. Okej. Mm, interpretacja dźwiękowa to najwyższym poziomie. Gay. Liżę stopy. Ból, ból. To co walisz magika? To normalnie szybciej siekli z tym kodem ósmym. Palić małe dzieci prądem. <laughs> Huch? Co tu się dzieje? Tam powinno być po pierwsze stare baby, poza tym nie palić, bo się nie da palić prądem. Nie wiem, czy potrzebujemy taką osobę u siebie, tak szczerze. Chyba darujemy sobie. Ej, kurwa, obejrzę do końca jakiś klip mod? Nie, to nie to. Okok. Przyjmuję. Przepraszam za bycie debilem. Stasiek przez... A, to chyba za klipy. Przepraszam za bycie debilem. Stasiek, nie, nie miałem racji i niepotrzebnie się kłóciłem. Pomyliłem się jeszcze raz. Przepraszam, mam nadzieję, że jak obiecam poprawę, to wybaczysz mi to oglądanie streama bez czatu jest straszne. Chciałbym móc porozmawiać z czatownikami i razem z nimi wajbować. <laughs> To on dostał bana za chujowego klipa. No dobra, no wybaczam. <laughs> Niech będzie. Ale to jest zasługo- zasłużony ban akurat.
Yy, V D M, o kurwa, siema, siema, jak... A ja mam i chuj. Lipciu, dzięki mordzia. Niech ona się pierdoli tego, u mnie w szkole tego. No siemano, co ty pierdolisz? Pierdol się, jebać się dziwko. Thorek to jak Grandy, on też się... On też się nie muje?
My little pony, my little pony, what is friendship all about?
Co takiego?
Banuj wszystkich jak leci.
<laughs> Czekaj. Czy to jest jakiś widz od Grandiego, który przyszedł po prostu, bo coś się spłakał, czy o co chodzi? Tak. Ale nie wiem za co... Ale lepiej jakbym go nie miał, a to jebać ci dziwko i pierdol się, to nie wiem czemu napisałem, przepraszam, ale jak nie dostanę U B, to bez lipy. Brzmisz na dwanaście lat, kolego. Czuję, że nie powinieneś być na Twitchu. Dobra, idziemy dalej. Yy, emotki. <laughs> Pipo chuj Montanie w gardło. To tylko rekin. No debil. Yy, poka poka. Mhm, no to raczej nie ma literówki. Mógłbym prosić o odblokowanie Piposza, już nie będę. Wiedziałem, że takie esawka zakazane. No, też nie wiedziałem. Szybkie te umbany dzisiaj poszło. Yy, ile zajęły nam? trzynaście minut, siedemnaście chyba. Spoko, spoko. Szybko poszło. Szybkie unbany. <laughs> Drake, dobrze poszło, dobrze poszło.